Dzień dobry, dzień dobry, po krótkiej przerwie. Taras zrobiony, płot wymurowany. Nie ma jeszcze przęseł ani bramy, ale to można zrobić w zimie albo kiedykolwiek. Najważniejsze, że pustaczki stoją i nic nie zamarzło. Z tej radości popełniłem dzisiaj nowy pedał perkusji, ponieważ stary nie dawał już rady, już pokazuję. No więc tak. Polska myśl techniczna niestety nie dała rady w starciu z chińską. Przycisk automatyki przemysłowej rozjechał się, po prostu rozsypał się w drobny mak. Trochę tu podrabiałem, ten zawias z łóżeczka dziecięcego też ciągle się giął. Wymieniałem też tutaj przełączniki, bo nie dawały radę. No i dokładałem odbijaczki takie małe, drewniane z pianki budowlanej. Coś tam trochę to pomogło. Poskręcałem go, nawet graliśmy próby ostatnio na tym, bo właśnie szykuje się koncert, o czym zaraz powiem. Ale popełniłem dzisiaj nowy pedałek. Właśnie, zgodnie z nowym pomysłem. Proszę bardzo, tak jak mówiłem wcześniej, na kontaktronach. Zbliżeniowo. O. Tak samo tutaj werbelek. Co prawda nie ma jeszcze hi-hatu. No, werbel tak samo jest zrobiony. Tutaj cyk. No, regulacja na sprężynkach. Nie ma gąbek od naczyń. Co prawda muszę jeszcze jakiś inny mechanizm ślimakowy zrobić do tego. Tu sobie kręcę motyleczkami i sobie ustawiam. Pociągam je w jedną stronę i w drugą stronę. Więc to sobie działa. Jeszcze muszę właśnie nad precyzyjną regulację tych magnesów popracować. No, zawias prawdziwy ze sklepu z zawiasami, a nie jakiś inny. No i sobie to podłączyłem tutaj do siebie normalnie. Także wszystko działa. Nie ma jeszcze hi-hatu, który był tutaj, ale się i tak złamał. I głupio to pstrykało. Będę musiał i tak zrobić tutaj drugi. I cały zestaw palców jeszcze. No, to takie ciekawostki. Żeby było ładniej, dołożyłem sobie jeszcze jeden kolor fioletowy na H. Nie, a nie jest bas włączony teraz. Więc będzie mi się łatwiej, bo H i E były białe, więc trochę się myliłem. Trochę się przeinstalowałem sprzętowo, bo szykujemy się do koncertu. Tu mamy mikserek. Tego chyba nie widać za bardzo, to nie pokazuję, ale o, tu mamy drums. Na drugiej mamy bas, Marek gitara, Marek mikrofon, Danka gitara, Danka mikrofon, ponieważ z panią Danutą gramy imprezę w Przywidzu. Tu kolumienki, jakbyście potrzebowali kiedyś nagłośnienia, to oczywiście służę pomocą, jestem gotowy. Mikser taki. I fajne monitorki bierzemy. Nie miałem ich na Woodstocku. Są na akumulator i mają eliminację sprzężeń, więc można sobie dowalić odsłuchu dużo, ile się tylko chce. Impreza 9 listopada, Zielona Brama Przywidz. Zagramy trochę piosenek. Właśnie to jest mój pierwszy koncert taki prawdziwy z pedałami. Co prawda nie jest to mój autorski koncert, tylko będę występował jako akompaniator z panią Danutą Kosowską. Gdzieś tu miałem kartkę, ale chyba ze 40 utworów zagramy, także trochę autorsko, trochę będzie biesiady i będzie można pośpiewać. Chyba wrzucę link w komentarzach, więc będzie można się chyba jeszcze zapisać. Nie wiem, czy są miejsca, bo mówili, że już jest ponad 100 osób, ale to zapraszam. No i w zasadzie to tyle. Działamy dalej. Miłego weekendu.